Edward Miszczak wprowadza kolejne zmiany w popularny program ZNIKA z głównej anteny. Kiedy z początkiem roku Edward Miszczak objal stanowisko dyrektora programowego Polsatu, nikt chyba nie spodziewal się, że tak szybko zacznie wprowadzać swoje zmiany. Nowe porzadki w slonecznej stacji najczulej odczula ekipa programu Twoja Twarz Brzmi Znajomo, w której to doszło do konkretnych zmian personalnych. Wiele wskazuje na to, że nie są to jedyne zmiany, jakie dotkną stację w tym miesiącu. Media obiegła właśnie informacja, że zgodnie z decyzją nowego dyrektora programowego z głównej anteny Polsatu znika flagowa randkowa produkcja. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Mowa tu oczywiście o Love Island. Jak czytamy, widzowie nie będą mieli okazji obejrzeć siódmej edycji show na głównej antenie Polsatu. Wszystko to za sprawa nowej decyzji Miszczaka, który uznał, że popularny program przeniesie się na antenę czwórki. Nowy sezon Love Island wzmocni wiosenną ofertę programowa czwórki. Jest to początek zmian zaplanowanych dla tej anteny. Szczegóły będziemy przekazywać wkrótce, zapowiadał dyrektor. Oficjalne przyczyny degradacji formatu z Karolina Gilon w roli prowadzącej nie są jeszcze znane. Zdaniem Super Expressu, decyzja Miszczaka mogła być związana z chęcią uatrakcyjnienia mniejszych kanałów. Myślicie, że faktycznie taki jest jego cel?